Oddajemy dziś do dyspozycji naszych klientów nowy system transakcyjny Biura Maklerskiego PKO Banku Polskiego PKO Supermakler. Jest to nowoczesne rozwiązanie, bardzo przejrzyste, łatwe w użyciu, dzięki któremu inwestorzy będą mieli dostęp do giełdy warszawskiej i do giełd zagranicznych. Jest to pierwszy z etapów większego projektu, który będzie miał na celu również połączenie systemu transakcyjnego biura maklerskiego z rozwiązaniami bankowymi, takimi jak iPKO, czyli serwis internetowy PKO Banku Polskiego, ale również IKO, najnowocześniejsze rozwiązanie w zakresie bankowości mobilnej. Aplikacja mobilna biura maklerskiego będzie w pełni zintegrowana z aplikacją IKO. W nowym systemie maklerskim będą również nowe funkcje, takie jak dostęp do analiz czy dostęp do portfeli modelowych. Myślę, że to rozwiązanie znajdzie duże uznanie wśród klientów PKO Banku Polskiego i naszego biura maklerskiego i uda nam się dzięki niemu również przekonać tych, którzy do tej pory z nami nie współpracowali.